Witam wszystkich fanów akwarystyki i nie tylko. Z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Dzisiaj chciałem zacząć nową serię filmików, tym razem o roślinkach, jakie trzymam w akwarium. I w pierwszym odcinku opowiem Wam trochę o mojej ulubionej roślince, jaką mam. Idealnie nadaje się do akwarium, gdzie trzymane są żyworódki, bo zapewnia masę skrytek dla narybku i narybek nie jest tak narażony na zjedzenie przez większe osobniki trzymane w akwarium. Czyli także zaczynamy. Czyli opowiem Wam dzisiaj o kryptokorynie Aponogetifolii. Gatunek błotnej i wodnej rośliny z rodziny obrazkowatych. Popularna roślina akwariowa pochodząca z Filipin, sadzona zwykle w dużych zbiornikach w tylnej części akwarium. Osiąga długość do około 1,5 metra, dość łatwa w uprawie, temperatura wody od 20 do 30 stopni Celsjusza, pH od 6,5 do 8, wskazuje dużą odporność na twardą wodę, posiada bardzo długie i liczne pokarbowane liście. Była to jedna z pierwszych dostępnych w Polsce akwarystycznych roślin tropikalnych. Szybko zyskała popularność i grono sympatyków. No nieśmiertelna, rosnąca w każdych prawie warunkach, dająca schronienie płochliwym gatunkom, tworząca trudne do przebycia labirynty dla większych ryb. Jest dzisiaj chyba najbardziej lubianą w akwariach tradycyjnych, a to ze względu na wytrzymałość. Radzi sobie nawet bez oświetlenia w akwarium, że o nawożeniu nie wspomnę. Liczbę młodych kłączy, jakie wytwarza, lub rozmiarów dorastających do 1,5 metra na długości lub więcej. Inni potocznie używają nazwy kryptokoryna karbowana, choć tutaj występują rozbieżności w nazwach łacińskich. Ta, o której piszę, to Cryptocoryna aponogetifolia. Natomiast karbowana to Cryptocoryna usteriana, rosnąca mniejsza i nieco inaczej wyglądająca. Zapewne akwaryści mylą te gatunki.
Mało kto jednak wie coś więcej o tej roślinie. Zazwyczaj uważa się, że pochodzi ona pod biotop azjatycki, jednak jej ojczyzną są Wyspy Filipińskie. Porasta głównie wolno płynące rzeki i strumienie tych wysp. W naturalnych środowiskach tworzy zwarte, gęste łany, stanowiąc kryjówki dla ryb, czasem pojedyncze wyspy, tak zwane kępy. Porasta wody o przepływach umiarkowanych, nawet do szybkich, nada się więc do aranżacji tropikalnego strumienia. Falujące liście tworzą piękny efekt, dają radę nawet w akwarium zimnowodnym w temperaturach w przedziale od 17 do 21 stopni. System korzeniowy aktywny i dobrze rozwinięty, mało podatny na gnicie, po jakimś czasie od przyjęcia wytwarza delikatne, sterczące ku górze korzonki. Krążą plotki, jakoby ta roślina blokowała wzrost innych poprzez wydzielanie jakichś substancji do wody. Myślę jednak, że bardziej chodzi o jej rozwinięty system korzeniowy, który zabiera innym roślinom substancje odżywcze, jak i szerokie liście, które tłumią większość światła. Chyba nie muszę dodawać, że idealnie nadaje się dla początkującego akwarysty. Dobrze sprawdzi się w dużych akwariach ze względu na rozmiary, jakie osiąga. Można ją także polecić przy niektórych gatunkach roślinożernych ryb, czy lubiących podskubywać. Ta roślina jest na tyle twarda i niesmaczna, że większość gatunków odpuszcza. No i pewnie tyle o tej roślince. Dodam, że jest to moja ulubiona roślinka. Jeżeli ktoś trzyma żyworódki, to zapewnia masę schronień dla narybku. U mnie, jak mierzyłem, to największa ma około 90 cm. No i w opisie podam link, jak rośnie w naturalnych środowiskach. Także polecam tą roślinkę. Z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło, i do następnego odcinka. Cześć!